Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Krótkie urlopy mieli piłkarze Polonii tysiąc dziewięćset osiem Marcinków Kępno. W poniedziałek rozpoczęli okres przygotowawczy do nowego sezonu w czwartej lidze, a już w piątek zagrają pierwszy mecz kontrolny z Ostrowią Ostrów Wielkopolski. Trener Marcel Surowiak skrupulatnie zaplanował cały cykl treningowy, aby trafić z formą w odpowiednim momencie.
Ten letni okres to jest podtrzymanie tego, co się, nad czym się pracowało zimą. Można powiedzieć, że to jest yy, niecałe cztery tygodnie, wiadomo, bo te trzy tygodnie to, to, to można powiedzieć jakieś podtrzymanie. Ostatni tydzień to już wiadomo, to jest okres startowy, gdzie, gdzie już nad czymś innym pra-, pracuję, jak, jak jakieś tam przygotowanie. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mamy zaplanowane trzy sparingi. Będziemy, będziemy, jesteśmy w ogóle w trakcie gdzieś tam uzupełniania kadry, wzmacniania tej kadry, więc na dniach się powinno wszystko wyjaśnić.
W przerwie wakacyjnej doszło do kilku roszad w zespole. Po wielu latach gry do G K S-u Grębanin odchodzi jedna z ikon klubu Wojciech Drygas. Mateusz Gola występować będzie w Słupi. Drużynę opuszczają także Miłosz Nowicki, Marcin Tomaszewski. W ich miejsce sprowadzono już kilku zawodników. Po wielu latach biało-niebieski trykot ponownie założy Damian Kurzawa, który występował ostatnio w Grębaninie. Z Wiktorii Ostrzeszów pozyskano Remigiusza Pastuchę. Z zespołem treningi rozpoczął już Nikodem Marciniak z L K S-u Gołuchów, Wojciech Kaus, który występował w młodzieżowych drużynach z Konina, Piotr Kubot z Marcinków Kępno i Maksym Cymbal, który już od zimy trenuje seniorami Polonii, ale dopiero w sierpniu kończy szesnasty rok życia. Młodziutki zawodnik otrzymał niegdyś powołania do młodzieżowych reprezentacji Ukrainy. Prowadzone są jeszcze rozmowy z kilkoma innymi zawodnikami, aby jeszcze bardziej rozbudować kadrę pierwszego zespołu. Po kontuzjach do drużyny dołączą wkrótce Filip Latusek i jego brat Karol oraz Kacper Skupień.
Każdy z tych zawodników, którzy, którzy gdzieś tam odeszli od nas, to, było, to byli zawodnicy, którzy dawali tą jakość, można powiedzieć, i na pewno zastąpić ich będzie trudno, aczkolwiek tak jak mówię, no nie ma ludzi nie, nie do zastąpienia. I my musimy sprowadzić takich zawodników, którzy będą nie uzupełnieniem kadry, a będą wzmocnieniem tego zespołu, więc to na pewno musi być, jak to się mówi, jeden za jeden, prawda? No nie chcemy doprowadzić do tej sytuacji, do takiej sytuacji, jak była na koniec tamtego sezonu, że bramkarz musiał grać, <laughs> można powiedzieć, w ataku. Dlatego właśnie jesteśmy cały czas gdzieś tam na, na telefonach, na łączach i, i, i rozmawiamy z zawodnikami.
Oprócz Ostrowi przeciwnikami Polonii w grach kontrolnych będą jeszcze wicemistrz czwartej Ligi Łódzkiej R K S Radomsko i Prosna Wieruszów. szóstego sierpnia zaplanowano inaugurację nowego sezonu z Nielbą w Wągrowcu. Niewykluczone jednak, że gospodarzem tego pierwszego meczu będzie jednak Polonia.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.